Siemanko, z tej strony Bayek, a to jest kolejny odcinek z gry World of Tanks, seria Gram i wbijam dziesiąte tiery World of Tanks. Na samym wstępie, tam gdzieś troszeczkę poniżej filmu, tam masz taki czerwony przycisk subskrybuj, naciśnij go, żeby był szary, dzwoneczek i łapka w górę. Teraz dalej tak. Nie, nie miałem w planach nagrywać tego odcinka, ponieważ po prostu nie grałem w World of Tanks na tym koncie, bo po prostu nie dało się grać. Strasznie ciężko mi się grało. Nie, i nie chodzi mi o to, że nie, ma, nie mam umiejętności i tak dalej, tylko chodzi o to, że strasznie ciągle mnie losowało na dziesiąt, na dziewiątki, na ósemki. Po drugie ten czołg strasznie przyjmował tutaj. To w tą y, delikatną, nie wiem jak to nazwać. Jakby no w górną płytę na wieżę nie no, bo zbyt dziwnie brzmiało, ale tutaj strasznie przyjmował. Tutaj i tutaj to nawet nie mówię, bo w ogóle ten czołg tam to czy robię side scrapa, czy nie, to i tak był, to i tak przyjmował. Tutaj przyjmował w policzki, tutaj od na wieży przyjmował. Bardzo trudno się grało. Żeby coś nim odbić, to było trzeba naprawdę się postarać. I ja często nim ginąłem w bitwach, robiąc mało, bo no nie dało się nim grać tak łatwo. Ale wczoraj, czyli siódmego stycznia, zalogowałem się na konto. No, przez, dzięki Wargamingowi mogłem sobie wziąć i odblokować, znaczy nie tyle, że to odblokować, co dzięki temu, że zwiększyły mi się poziomy i otrzymałem niemieckie nagrody z niemieckimi tutaj tematami i uniwersalnymi, miałem wystarczająco dużo schematów, aby odblokować w miarę Tygrysa dwa, jak widzicie dwadzieścia jeden tysięcy expa i popatrz, tutaj mam sześć na osiem schematów i mogę go odblokować. Tylko problem jest taki, że nie mam free expa, żeby nim grać. Tu, co ja powiedziałem, nie mam free expa, żeby nim grać. Nie mam free expa, żeby go wymaksować. No i co? Taki Tiger czołgowy będzie? No raczej nie. Przepraszam. Mm. Najpierw założymy silnik, bo chyba mogę, jak dobrze pamiętam. Tak, mogę. Czyli najpierw założę silnik, no aby ten czołg się jakoś mógł poruszać.
I potem na wieży jest zbyt mały udźwig. Na działo jest fajnie, wszystko można, tylko działo będę robił na samym końcu, bo po prostu chcę ten czołg wymaksować. Działo dopiero na samym końcu. Aha, potem gąsienicę, a na samym końcu wieżę. Chyba że zrobię trochę inną kolejność i odblokuję najpierw to działo, które strzela po trzysta sześćdziesiąt i będzie ma dwieście penetracji. Dopiero wtedy wieżę. Na tym się zastanawiam, chociaż bardziej bym wolał to działo, natomiast to działo, natomiast jeśli mam być szczery, nie za bardzo chce mi się expić tego działa, bo jest to długo trzeba expić. Co prawda ma lepsze parametry, ale no troszeczkę długo. E siedemdziesiąt pięć. No chyba że to działo będzie tak, że... Czekajcie. Hmm. Powiem tak, nawet mi to działo pasuje odblokować, bo będę miał od razu na E siedemdziesiąt pięć w miarę dobre działo. No tylko oczywiście wieża, no. Widać, od razu muszę robić gąsienicę. To jednak myślę, że jednak zrobię to działo, bo widzę, że na E siedemdziesiąt pięć przechodzi, więc będzie mi łatwiej expić. Ale nie, nie będę mówił teraz o E siedemdziesiąt pięć, bo nawet nie jest yy, czołgiem do expienia na ten moment. Tylko jeszcze Tiger dwa trzeba odblokować z expa. Dlaczego? Bo zostawiam ten odcinek specjalnie i teraz to właśnie zrobimy. Właśnie odblokowuję Tigera jeden. Wielka chwila. Hmm. dwa i pół miliona kredytów. A więc sprzedajemy Tygrysa jeden. Żebym tylko miał to wszystko. Dobra. osiemset dziewiętnaście, tfu, stop, osiem, dobrze było, osiemset dziewiętnaście tysięcy pięćset osiemdziesiąt jeden. To się jest, halo. osiem jeden dziewięć pięć osiem jeden. Hmm. Dziwne to. Czekajcie, coś tutaj nie pasuje. Nie, jeszcze sobie źle. Wolne łóżko szesnaście, no tak. Rekruci dwa, to to nie interesuje mnie to.
W koszarach. Wolne łóżko szesnaście na szesnaście. To co jest? Hmm. Zaraz się dowiemy. O Jezu, ile tu ja mam dobrych rzeczy. Aha, mam tylko jeden zestaw demontażowy. Hmm. To już wszystko wiemy. Sprzedaj, no to co sprzedamy? Tylko dosyłacz, no bo nic innego nie, bo nie mogę. A nie, tu ulepszenie z mo-, hmm. A może ja bym sprzedał tylko dosyłacz? Będzie tu długo się będzie ładowało. Milion zero dziewiętnaście pięć osiem jeden. No, enter. I mamy dwa miliony pięćset. I możemy tego Tigrysa jeden kupić. Tak, cyk. Kupujemy dwa miliony czterysta pięćdziesiąt. Pięknie, kupione Tiger dwa. Od razu ładujemy mu wzmocnienie, żeby... To ja mam dwa wzmocnienia? Niemożliwe. No tak, dwa wzmocnienia mam, X D. A tego to bym nie powiedział. Kupuję mu od razu silnik za pięćdziesiąt cztery tysiące, aby się w miarę dobrze poruszał. I najpierw robimy tak, jak mówiłem, czyli najpierw gąsienicę. A to ile jakieś działo? dwieście trzy penetracji, trochę mało, ale no damy radę. I najpierw gąsienicę, potem działo, potem ciało i potem wieżę. Silnik już mamy. Więc tak, możemy załadować sobie załogę z Tigera jeden, bo mamy na to odpowiednią. Od razu walniemy sobie perki jakieś, czyli pusty zmysł. To niech to będzie strzał z biodra. Hmm. Gładka jazda. Yy, rozeznanie sytuacji. I intuicja. Przekwalifikujmy ten pojazd, przekwalifikuj. Darmowy, no bo nie będę się... osiemdziesiąt procent fajnie wszystko. I jest tak. No na pewno tak. dziewięć. sto cztery tysiące. Nie ma sensu tyle wydawać. sześćdziesiąt osiem tysięcy, no. Trochę mało kasy. Nie wiem, sprzedaję, sprzedam te racje bojowe, bo mi nie są one potrzebne. A jeśli chodzi o to i to, to po prostu uzbieram około tu i sprzedam. Żeby mieć takie milion, dwa, no może stu, może więcej jak sto, zobaczymy.
No i co ja mogę powiedzieć? Zapraszam do pierwszej bitwy Tigerem dwa na odcinku. Stokowym Tigerem dwa. Zobaczymy, jak się uda. Na razie mapka, fajn. Taka średnia. I same ósemki. Najgorzej. To? trzy tysiące trzysta siedemdziesiąt sześć? A, dobra, wiem, rozumiem, bo to jest W N osiem. Tak jak ostatnio graliśmy. Dobra, już kapuję. Hmm, to przełączamy na pociski premium, bo no sorry, ale nie będę się męczył grając dwieście dwa penetracji na ósmym, na dwieście trzy penetracji na ósmym tierze. Ten czołg wywala na, na dziesiątki, więc no sorry, ale no. Tak szczerze średnio się gra. A, mogę powiedzieć, że ten silnik daje dużo w tym momencie. Gąsienice są troszkę niższego poziomu i ten silnik daje sporo. Rozrzut jest kosmiczny. No kosmiczny to może nie, ale celownik jest troszeczkę duży. Nie powiem, że jest wielki albo coś, ale jest troszeczkę duży. Jest jedna artyleria G W Tiger. U dziewięć tysięcy, dobra. Jest, tu jest Progetto L T czterysta trzydzieści dwa, to nimi się przejmować zbytnio nie ma, nie ma, nie ma potrzeby, bo oni są tam, więc raczej nie będą mieli celu zrotować. Chyba że ich cała drużyna pojedzie tutaj, bo oleją tą flankę, a my ją zalaliśmy, więc no. Zobaczymy, jak będzie. Miejmy nadzieję, że będzie bitka, bitka równa. Już rurkę widzę. Dornwagen. Obiekt czterysta szesnaście. To nie mam przestrzału. Okej, no, ale cofnij się ty. Cholerka, no. Nie masz co strzelać. Ja rozumiem, że kochasz strzelać artą, ale no bez. Aha. Fajnie, że mnie Skorpion G za pięćset dziewięć, naprawdę. Że mu powyżej średniej losuje i wszystko może. Ja pitole. Jak ja nie cierpię tak. No co się wycofa, jak ja chcę strzelić? Aha, fajnie, nie przebidinglą. Dobra, fajnie.
No chyba se jaja robisz. Chłop mnie przebił w działo. No to jest już dla mnie kpina po prostu. Że jestem przebijany w działo przez ten czołg. No nie. A tak fajnie wszystko się zapowiadało. No to się kurczaczki zapowiedziało, że do, że jestem przebijany w wieżę. Tu wieżę jestem przebijany, no. Tu mnie chłop trafił i przebił, no to przecież to jest bez golda, to, to nie, no to się nie da, no. No ale cóż, no. Muszę pojazdem grać, no bo przynajmniej się łatwiej się będzie grać niż Tigerem jeden, który był nie przebijany. Może się będą odbijać od tej górnej płyty. Ale co by nie na dziesiątkach, to ja wam powiem. Aż się boję pomyśleć. Bardzo długo wczytuję celność. Trafiłem. Jest dobrze, trafiłem. Aha, chłop się na mnie wychyla? Od razu więcej dinga, ale ja oczywiście nie jestem głupi i ja wiem, jak się gra. Mhm. Fajnie, śmieciu. Aha, jeszcze się dingłem od garnka, super. Penetracji za mało. Ale gdzie on mnie w ogóle trafił? Dolną nie mógł. Bo w przednią wcześniej musiał trafić tu w bok, tutaj gdzieś. Tu mnie musiał trafić gdzieś, tu. No ale dobrze, że mam zestaw naprawczy, to przynajmniej teraz ten czołg będzie jechał. dwieście, trzysta dwadzieścia jeden uszkodzeń plus na ślepo. Powiem tak. Wynik tragiczny. Dlaczego? Bo na stoku to, pomimo że to jest na stoku, powinno się robić więcej. To półtora tysiąca chociaż. A no nie zrobiłem tyle. I potem dlaczego ja mam pomarańczowy kolor? To jest takie dla mnie dobre pytanie. Hmm. I teraz tak, oni wszyscy są skampieni. Mają lighta, który będzie im spotował dojazd. Tu pewnie się gdzieś zagnieździ i będzie spotował albo tu. I jeżeli i Lynx musi wjechać w to, a my, a oni muszą stąd wystrzelać ich. Artyleria tam jest. Hmm. Chciałbym jechać, ale problem w tym, że jestem zablokowany. Między innymi przez to, ile mam H P. Po drugie, no, stokowy jest. Aha, fajnie, że mnie naprawdę to... A to... Fajnie, że mnie Progetto przebiło w wieżę bez najmniejszego problemu.
Good. Puściłem blinda. Hmm. Będę sobie potem na, na Tanks G sprawdzić, jak on ten czołg ma, jak ten czołg ma twardą wieżę, bo coś mi się wydaje, że nie ma najtwardszej. Na stoku oczywiście, no bo na wymaksowaniu to mi nie jest potrzeba, bo on tam linkę ta wieża i to mocno. Hmm. Tu sto. Problem w tym, że albo jest przestrzał króciutki i ja skupiam, albo nie ma przestrzału i się świetnie. Nie no, sorry, ale on mnie przebił wieżę, czy gdzie? No co mogę powiedzieć, no. Tiger jeden bez wieży. U, przepraszam, Tiger dwa bez wieży, a nie Tiger jeden. Bo Tiger jeden to jest tragedia, a może parametry ma fajne, wszyscy go chwalą, ale naprawdę jest taka, że bardzo ciężko się nim gra. Bardzo, bardzo ciężko się nim gra. I po prostu gra się nim bardzo, bardzo ciężko i nie życzę nikomu takiego czegoś, żeby musiał się nim męczyć. Raczej wolałbym, żeby przyszedł przez Free Expa. Taki multi go chwali i tak dalej, ale naprawdę ten czołg Tiger jeden jest średni, po prostu średni jest. Nie mogę ukrywać, że jest po prostu średnim pojazdem. No i co, na kolejną bitwę zapraszam po tym, jak wrócić z bitwy, czyli po krótkim cięciu. No i witam was po cięciu i tak, Tiger dwa przybył i co się okazuje? Porażka. Dlaczego? Między innymi dlatego, że taki S T R V U S jeden zrobił zero, U Z K zrobiła możliwe, że jeden strzał. My zrobiliśmy dwa strzały na stoku. Skorpion zrobił półtora strzała. Thornback zrobił fajny wynik, ale prawda jest taka, że dużo zależało od nas. No i tak się stało, że po prostu zepsuliśmy sprawę i po prostu jest porażka. Trudno. Idziemy do kolejnej bitwy, bo szkoda czekać, a bitwa się sama nie, nie, nie wygra, nie zagra.
No, coś lepiej, ale jakoś nie najlepiej. No, będę musiał goldem grać, bo dwieście trzy penetracji to jest za mało. A szczególnie jak na taką fałkę na przykład. Mają taką fałkę sto zero jeden P. No, hmm. Fałki tej nie mają, ale mają fałkę siedemdziesiąt pięć zero jeden K, czyli czołg premium, który strzela średnio, jak dobrze pamiętam, po czterysta dziewięćdziesiąt, ładuje długo i chyba ma wielki celownik. I wchodziła wraz z E siedemdziesiąt pięć T S do gry. Co prawda E siedemdziesiąt pięć zrobiło lepsze wrażenie na graczach niż ona. O, stokowy Z cztery cztery współczuję. Yy, yy, wracając, to V K zrobiła mniejsze wrażenie niż taki E siedemdziesiąt pięć, który no jest w miarę używany, ale no osobiście go rzadko widzę na w bitwach. Bardziej widzę dwururkę, pięćdziesiąt trzy T P, Centuriony, Progetta, Susto i tak dalej. Co to jest? I S U sto pięćdziesiąt. Ja powiedziałem S U sto, jeszcze szósty tier, no. Na szóstkach go może często spotykam, ale na pewno nie na ósemkach. Nie no, ewidentnie czuć ten, powiem wam tak, grając tą drugą bitwę, czuć za ten, że zrobienie tego silnika było dobrym pomysłem. A zresztą, zresztą wy widzieliście to na odcinku, gdzie, gdzie Tigr był wymaksowany. No teraz czas na, Tigre, na Tygrysa dwa, mam trzy dni konta, albo w sumie jest, jest kodzik bonusowy. Wkleję wam go w, opi-, w linku, nie. Wkleję go wam w opisie i chociaż w sumie jak to, ten odcinek wyjdzie, to ten kod nie będzie działał. O. Musiałbym ten odcinek gdzieś wstawić, a na dziś mam już odcinek zaplanowany, kiedy to nagrywam. Hmm. Trudne, trudny wybór. Tu sto jeden. Tej ósemki nie byłem w stanie na goldzie przebić siódemką grając. Hmm. No i trudno to jest wybór, no i trudny z tym jest taki, że nie wiem. O Jezus. Strzeliłem, ale dingłem się, bo wie-, no od razu się le-, od, o, te czterysta dziewięćdziesiąt. Dobrze pamiętałem. Ta penetracji brak przeszkadza. Widać, że ten brak penetracji, że mam penetrację dwieście trzydzieści siedem. Co mi tu T S pięć od-, robi? Może mi to ktoś... Aha, jestem głupi, dobra. Nie mają presji na mnie. Ja nawet kurka nie celowałem. To jakim cudem się automatycznie auto, auto, auto włączył?
Aha, fajnie, że on mnie przebił, ja go nawet dwieście trzydzieści siedem penetracji nie starcza. Musiałeś mnie w magazyn trafić, matole. Wiem, wychylałem się bokiem i teoretycznie miał prawo mnie wykończyć. To jest sto koła fałka? Nie gadaj. Dobra, udało się coś zrobić. Fajnie wykończyli ją, ale no... Hmm. Teraz problem w tym, żeby co... Czy ja coś tutaj będę w stanie zrobić przeciwko tej S U sto, S U sto jeden? Nie mam pojęcia, szczerze. Nie. Nie będę jej w stanie przebić. Mam za mało... Mam za mało am-, pre-, penetracji na goldzie. On ma chyba wymaksowane, no tak. Mam za mało penetracji na gold, żeby go przebić. Więc będę musiał przycisnąć na tą V siedemdziesiąt pięć zero jeden K. Więc co zrobimy? Chociaż przyda-, przydałby się magazyn zwykły, żeby nie, żeby mnie nie wysadziło. Hmm. Bitwa jak na razie wygląda dla, ogólnie dla nas dobrze. Ale czy tak się skończy? Progetto, ty masz więcej H P niż ja, a się boisz, naprawdę. cztery, dwa. O Jezus, nie gadaj, że... Fajnie, że mnie Skorpion kurka trafia w gąsienicę. No naprawdę zajebiście po prostu. No to jest po prostu zaje... Czy on serio nie ma nic innego do roboty, tylko mnie po gąsienicach trafiać? Skorpion pieprzony. Widzieliście, stamtąd miał pieprzony Menelanie przestrzał i kurna mnie dwa razy wjebane w gąskę strzeli, że i oni mnie za, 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 zabili po prostu. Nie. Skarga, niesportowe zachowanie i kurna ignorowanie po prostu. I strzelanie po gąsienicach. Po, powód strzelanie po gąsienicach i przez to zginąłem. Wiem, że to jest śmieszne, co teraz zrobiłem niesportowe zachowanie, ale no... Ech. Zgin- zrobiłbym sobie lepszy damage. To w sumie czy bym przebił, to jest dobre pytanie. Hmm.
Najgorsze jest to, że ten czołg jest stokowy i po prostu no brak, nie ma po prostu jak przybijać. dwieście penetracji to jest jeszcze gorsza penetracja niż tu, dwieście czterdzieści cztery to jest lepsza penetracja, dwieście dwadzieścia pięć, no to już jest fajna penetracja. A tu się jeszcze męczyć dwieście trzy. To prawda tu jest dwieście, ale dwieście więcej na goldzie. Widzimy się, jak wróci z bitwy. Witam was po tym, jak się skończyła druga bitwa i co ja mogę powiedzieć, no... Co się stało, że to przegraliśmy, nie mam pojęcia. Mieliśmy przewagę na początku dwa tysiące, a przegraliśmy i naprawdę trochę mnie to zezłościło. Czy zagrać trzecią bitwę? Myślę, że nie ma sensu, bo wynik będzie tak podobny, pięćset uszkodzeń. Dobra, no. Jeśli odcinek Ci się spodobał pomimo nieudanych bitew, to zostaw łapkę w górę, a subskrypcję obowiązkowo. Dzięki za obejrzenie tego odcinka, do następnego, cześć!